Cześć, z tej strony Natalia. Już czternastego listopada wraz z moim mężem, którego dzisiaj dzielnie zastępuje Moria, nasz malamut, opowiemy trochę o naszej peruwiańskiej przygodzie, która rozpoczęła się w dwa tysiące dwunastym roku i trwa do teraz. W dwa tysiące dwunastym roku zostaliśmy zwerbowani do polskiej wyprawy naukowej do Peru, gdzie wraz z naukowcami z Akademii Górniczo-Hutniczej oraz Uniwersytetu Śląskiego pracowaliśmy w celu stworzenia podwalin pod przyszły Park Narodowy w Kanionie Colca i w Dolinie Wulkanów. Po zakończeniu badań w Kanionie Colca zostało nam około tygodnia, półtorej tygodnia czasu, więc stwierdziliśmy, że to pewnie nasz pierwszy i ostatni raz w Peru, więc musimy go wykorzystać maksymalnie. Udaliśmy się na Machu Picchu, zdobyliśmy nasz pierwszy sześciotysięcznik, Chachani. Później jeszcze udaliśmy się w Kordylierę Białą na samej północy Peru, gdzie zrobiliśmy bardzo szybki trekking, aby móc zobaczyć przepiękne Alpamayo i niesamowite Huascarany, które są najwyższymi górami w Peru. I możemy potwierdzić, że słowa Kapuścińskiego mówiące, iż zarażenie podróżą to choroba nieuleczalna, w naszym przypadku bardzo się sprawdziły. Zakochani w Peru jesteśmy totalnie, dlatego zaraz po powrocie w dwa tysiące dwunastym szykowaliśmy już kolejne wojaże. I w dwa tysiące czternastym wyjechaliśmy na kolejną wyprawę naukową, z tym, że zostaliśmy na prawie rok. I uczyliśmy się intensywnie języka hiszpańskiego, pracowaliśmy w kanionie jako wolontariusze i tak naprawdę poznawaliśmy kulturę Peru, poznawaliśmy naszych przyjaciół, z którymi teraz współpracujemy w wielu, wielu różnych projektach. I tak naprawdę Peru stało się naszym drugim domem. Po dwa tysiące dwunastym roku byliśmy w Peru, w Peru jeszcze kilka razy. Również mieszkaliśmy około roku w Arequipie, jak dla nas najwspanialszym peruwiańskim mieście, bardzo przypominającym Kraków. Jest to miasteczko studenckie zbudowane z białego tufu wulkanicznego pochodzącego z spod wulkanu Chachani. Chachani jest w tym momencie dla nas taką babią górą, którą zawsze odwiedzamy, jak tylko jesteśmy w okolicy. Jest to sześciotysięcznik, ale całkiem prosty i jeżeli ktoś z Was wybierałby się do Ameryki Południowej, to zachęcam do rozpoczęcia swojej przygody z sześciotysięcznikami właśnie od wulkanu Chachani. Już wkrótce opowiemy Wam o tym, co tak naprawdę urzekło nas w Peru, o tym, dlaczego tak naprawdę chcemy tam ciągle wracać Powiemy, jak przygotować taką wyprawę, opowiemy, co zjeść, opowiemy, jak ukryć się przed pumami, opowiemy, jak bronić się przed bykami, które spacerują po czterotysięcznych przełęczach. Opowiemy Wam po prostu, co robić, aby czuć się w Peru jak u siebie w domu. Tak więc zapraszamy. I teraz jeszcze tylko wrzucimy Wam taki krótki filmik, żebyście zobaczyli, jak piękne są góry okolic Cusco z niesamowitymi alpaczkami. Tak więc do zobaczenia już czternastego listopada. Cześć!